Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie z Rafałem przedstawię, Rafałem z Pitstopu z Zamościa przedstawimy wspólnie Mazdę CX9 z 2016 roku. No i tutaj Rafał dużo będzie mógł o niej opowiedzieć, ponieważ założył tutaj naszą instalację KME. Mazda olbrzymi samochód, SUV taki maksymalny, siedmioosobowy. Tak?
Tak jest.
Siedmio? Nie pomyliłem się. Mieliśmy kiedyś...
Znaczy, jeszcze był siedmioosobowy przed zamontowaniem instalacji gazowej, ale o tym zaraz.
Aha. No dobrze, no to nie sądzę, żeby wiele osób to oglądało, bo tych Mazd CX9 nie ma dużo, ale niemniej jednak zdarzył się klient z Zamościa,
Tak, to jest klient spod Zamościa.
klient spod Zamościa, który takie auto zakupił i zdecydował się, czego mu gratulujemy, na Rafała, na PITSTOP i na KME.
Tak jest.
Przy okazji powiem, że dostałem od Rafała ładną czapeczkę.
<laughs> To taka pamiątkowa będzie.
Jestem. No to ruszamy, panie Rafale. Może kilka słów, zanim o Maździe, to o Zamościu, choć chwilę coś opowiesz nam.
No tak. Miasto wiekowe, ponad 400 lat od założenia.
Jan Zamojski zakładał, dobrze pamiętam.
Tak. Perła renesansu, faktycznie. Polecam, zachęcam do oględzin. Mamy bardzo ładną starówkę, częściowo teraz w remoncie, ale jest co oglądać. No ale poza samym Zamościem wkoło pełno przyrody, Roztocze, znane chyba wszystkim albo większości.
Nieoznakowani w okolicy.
Między innymi w tamtym kierunku pojedziemy.
Nieoznakowany.
Czekaj, musimy to gdzieś odpiąć, bo ten klient...
Poczekamy też na nas wóz transmisyjny, bo w tym odcinku pokazujemy Mazdę. Pojedziemy w ładne miejsce. Dokąd, Rafał, jedziemy?
Tak, jedziemy pojeździć troszeczkę po Roztoczu. Będziemy między innymi w kamieniołomach.
Czyli miejsce spotkań offroadowców, bo kiedyś miałeś Jeepa.
Tak. Między innymi
I tam pokażemy Twoje Volvo i porozmawiamy o Jeepie, ale w tym odcinku będziemy rozmawiać o Mazdzie CX9. To może powiedz, jaki tu jest motor i jakie tu zastosowałeś komponenty.
Mazda z silnikiem 2,5 turbo. Silnik 250-konny z dość wysokim momentem obrotowym, który wstaje też dosyć wcześnie. Także spokojnie taka czterocylindrówka wystarczy, żeby wtrysk bezpośredni tak jest, spokojnie wystarczy ten silnik i ta moc, żeby tak wielki samochód
Wtrysk bezpośredni.
Napędzić. No i dać frajdę z jazdy. No nie jest to wyścigówka, jest to typowy SUV, aczkolwiek jeżeli chodzi o tego typu samochody, o samochody w tej klasie, uważam, że bardzo dobry wybór. Niestety na ten moment produkowany wyłącznie na rynek amerykański.
I ten egzemplarz też ze Stanów sprowadzony.
Tak, jest to samochód, który klient kupił już tutaj w Polsce, ale sprowadzony jest ze Stanów. Klient się zastanawiał ogólnie nad innymi samochodami jeszcze. Na przykład Touaregiem z silnikiem 3.6 FSI, Jeepem Grand Cherokee z silnikiem 5.7 z wtryskiem pośrednim, jednak to ten samochód najbardziej do niego przemówił.
Mhm.
Uważam, że dokonał dobrego wyboru. Zaufał nam, zamontowaliśmy instalację KME Direct. No i przede wszystkim najważniejsza jest satysfakcja z tego montażu. Nie ukrywam, że ten samochód na początku troszeczkę w kości dał, bo troszeczkę musiałem nim pojeździć, żeby wszystko grało tak jak należy.
Jaki zbiornik gazu? Wlew zapewne pod klapką wlewu paliwa.
Tak, wlew jest zamontowany.
Jaką pojemność mamy tutaj?
Tutaj klient zażyczył sobie troszeczkę nietypowe rozwiązanie. Zamontowaliśmy walec w miejscu ostatniej kanapy. Czyli mamy...
I przez to przestała być siedmioosobowa, ale...
Tak, jest to samochód teraz pięcioosobowy, ma pełnowymiarowy bagażnik, ponieważ zbiornik do połowy zapadł się tak jakby we wnękę, gdzie był wcześniej trzeci fotel.
Mhm.
Co lepsze, jest to zbiornik wielkości brutto 110 litrów.
Czyli całkiem dobra
Tak, z mojej rozmowy z właścicielem tego samochodu wynika, że spala między 10 a 13 litrów gazu, w zależności od stylu jazdy, w zależności od tego, czy jeździmy po mieście, czy po trasie.
objętość. I dolewa też trochę benzyny, co jest niezbędne.
Na ten moment to jest przedział między 1,3 litra a 2,2 litra w tym przedziale spala benzynę. Samochód dość charakterystyczny, samochód wymagający, jeżeli chodzi o ustawienie samej instalacji gazowej, ale jak najbardziej polecam.
To jedziemy zielone. Ile dni trwało zamontowanie wraz z regulacją?
Ogólnie rzecz biorąc, to wszystkie samochody, jakie montujemy, powiedzmy nad wtryskiem pośrednim, przyjmujemy sobie na 2 dni, czyli jednego dnia rano auto do nas trafia, drugiego dnia po południu jest gotowe do odbioru. Niezależnie, czy ten montaż aż tyle trwa, czy kończy się troszeczkę wcześniej. Regulacja się odbywa na postoju, regulacja się odbywa w czasie jazdy. Ten samochód, z tego co pamiętam, stał u nas 4 dni, z czego czwartego dnia go wstępnie ustawiliśmy, klient pojeździł. Zaprosiłem go po kilku dniach, nie kazałem mu czekać do 1000 km do przeglądu zerowego, zaprosiłem go po kilku dniach, żeby zweryfikować, czy będzie wszystko dobrze. Musieliśmy troszeczkę tą instalację wtedy podstroić.
Znów
A propos, bo przerwę tutaj Tobie na chwilę, bo to chciałem Wam, drodzy klienci, powiedzieć, że takie zaawansowane technologicznie systemy wtrysku bezpośredniego w nowoczesnych samochodach często też można albo wręcz jest niezbędna współpraca z klientem, żeby klient, tankując do pełna zarówno zbiornik benzyny, jak i gazu, regularnie monitorował zużycie, jak ubywa benzyny, jak ubywa gazu. No bo wtedy mamy pełną wiedzę na ten temat, a czasami też stosujemy taką metodę, że regulujemy, dostrajamy już auto pod preferencje klienta, czyli czasami też klient ma określony jakby, nie wiem, stereotyp, styl jazdy i nie jesteśmy siłą rzeczy w stanie zasymulować pewnych warunków, a bywa, że klient jeździ w dość specyficzny sposób, co owocuje jakimiś, powiedzmy, wypadaniem błędów, których my nie jesteśmy w stanie zasymulować. I wtedy warto jest też współpracować, czyli klient i warsztat muszą być partnerami.
dokładnie jest tak, jak mówisz, ponieważ zaraz po montażu uczuliłem klienta na to, żeby przez pierwsze setki kilometrów co najmniej, no nawet tysiące w przypadku tak dużego zbiornika, obserwował, ile pali gazu i ile pali benzyny. I klient do dzisiaj, mimo że już ma zrobione około 5-6 tysięcy kilometrów, jeszcze to robi. Czyli robił nawet trasę zagraniczną, o której mi wcześniej wspomniał, a dolewa sobie benzynę do końca, po powiedzmy 300 kilometrach dolewa znów benzyny i gazu i sobie oblicza średnią. Na chwilę obecną już to może jest zbędne, niepotrzebne, ale robi to dla siebie tak czysto, czysto kontrolnie.
Uważam, że jest to doskonała metoda. Sam jestem zwolennikiem też tankowania własnego samochodu do pełna, bo wtedy, jeżeli tylko no, w miarę zużywania się samochodu, eksploatacji, jeżeli, nie wiem, jakiś czujnik niepoprawnie działa czy coś i ta norma zużycia, jaką znamy, nasz samochód, a tu nagle wychodzimy w którąś stronę, bo bardzo niebezpieczne jest zbyt małe zużycie, zbyt duże też jest niewskazane.
Tak. Tak. Tak.
Tak więc warto jest to monitorować, dlatego będę to podkreślał w każdym odcinku, że samochody, szczególnie na wtrysku bezpośrednim, które są wyposażone w instalacje gazowe, w naszym przypadku są to instalacje KME, powinniśmy sobie wyrobić zwyczaj tankowania zawsze do pełna, ewentualnie powiedzmy tankujemy benzynę do pełna, potem jeździmy 4 razy, tankujemy gaz, dajmy na to, i potem za piątym razem znowu tankujemy gaz do pełna, benzynę do pełna i monitorujemy, jak było.
Tak. No przede wszystkim dla siebie to jest jedna sprawa, natomiast są to bardzo ważne informacje dla warsztatu, który zamontował tą instalację gazową w celu weryfikacji, na przykład w przypadku tej Mazdy, po pierwszych ustawieniach, gdzie wszystko zachowywało się poprawnie tak jak należy, okazało się, że samochód spalał tam powiedzmy około 3,7, 4,2 benzyny.
Po pierwszej czy drugiej wizycie kontrolnej udało się to zredukować do ilości, o której wcześniej wspomniałem, czyli w przedziale tam powiedzmy od 1,4, 1,5 do 2,2 w tym przedziale.
Tak, i od razu też powiedzmy, że to nie jest tak, że my nie umiemy wyciąć benzyny całkiem, bo umiemy i możemy to zrobić, tylko nie robimy tego z prostej przyczyny, ponieważ końcówki wtryskiwaczy benzynowych umieszczone są w głowicy w komorach spalania i gdyby nie leciała przez nie benzyna przez dłuższy czas, no to doprowadziłoby to do przegrzania, do pokrycia się nagarem tychże końcówek i po prostu bezpowrotnie uszkodzimy, zniszczymy wtryskiwacze benzynowe i stąd jest konieczny dotrysk benzyny.
Tak. Mhm. Tak jest.
Też trzeba to bardzo wyraźnie mówić, bo jest wiele pytań na ten temat i no, trzeba po prostu szerzyć oświatę w tej dziedzinie.
Tak się zgadza, dokładnie.
Oczywiście jeszcze od razu powiem, bo jest następne pytanie.
No.
Często się zdarza, że ludzie pytają, a czy to będzie wtrysk gazu w fazie ciekłej? Nie, to nie będzie wtrysk i myślę, że w ogóle nie będzie już czegoś takiego jak wtrysk gazu w fazie ciekłej, ale to jest temat na inny odcinek i to nie chodzi też, że my nie umiemy, tylko są inne przesłanki, a głównie chodzi o trwałość elementów.
No nie.
Tam są olbrzymie ciśnienia, gaz jest suchy, nie smaruje tych wtryskiwaczy i nie rozwijając tego tematu, była firma, jedna czy dwie, które stosowały ten wtrysk w fazie ciekłej, no ale dobrze to się nie skończyło.
Tak. Dokładnie. Druga sprawa, że jest to kolejna technologia, którą trzeba było rozwinąć, wymagająca dodatkowych pomp stwarzających wysokie ciśnienia, tak?
Ślepy zaułek, ślepy zaułek to był. Oczywiście, że tak. Ale nie rozwijajmy tego tematu, pogadajmy sobie jeszcze troszeczkę o tej Maździe.
Mamy...
Ja Mazd w swoim życiu trochę miałem i gdyby nie korozja, to śmiem twierdzić, że byłoby to auto no niemal idealne.
Okej. Okej.
Nie wiem, czy ty miałeś jakąś Mazdę, no jeździ się rewelacyjnie.
Jeździ się bardzo fajnie tym samochodem i powiem szczerze, że jak ten klient przyjechał do mnie poradzić się, który samochód kupić, to wstępnie doradziłem mu tego Jeepa.
Mhm.
Może też z samego zamiłowania do tej marki, ale gdy mi wspomniał o Mazdzie, o silniku 2,5 turbo, to tak troszeczkę się wtedy skrzywiłem, mówiąc, że no dobra, na pewno damy radę, ale niewiele wiem na temat tego samochodu. Zanim kupił ten samochód i umówił się do mnie na montaż instalacji gazowej, troszeczkę poczytałem, troszeczkę się w ten temat wdrożyłem. No i uznałem, że faktycznie to jest coś nowego, to jest coś ciekawego. Jak widać, jeździ, chwali sobie tą instalację, chwali sobie ten samochód.
Myślę, że będzie jeździł długo, bezawaryjnie i niedrogo.
Tak.
I jeszcze coś mi umknęło. Starość, starość, nie radość, coś chciałem <laughs> powiedzieć. Aha. Nie będziemy w tym filmie, i to z premedytacją, nie będziemy odpowiadać, ile kosztowała ta instalacja gazowa. Dlaczego? Dlatego, że w różnych warsztatach może się różnić ta cena troszeczkę. Również nie wiemy, kiedy będą widzowie oglądali ten film, bo może niektórzy obejrzą go za rok czy za półtora i to będzie nieaktualne.
No tak. No tak, zgadza się.
Śmiem twierdzić, że cena jest na pewno atrakcyjna i przystępna i jeżeli chcecie konkretów, a jesteście z okolic Zamościa, to polecam Wam usługi Rafała i jego warsztatu. Oczywiście, jeżeli oglądacie film z racji tego, że mówimy o Maździe CX9, a jesteście z innych rejonów, no to polecimy stronę kme.eu, na której jest mapa polecane warsztaty i możecie sobie tam, klikając w odpowiedni punkcik na mapie z waszego rejonu, znaleźć inny warsztat, bo tak naprawdę ludzie z KME i warsztaty to jedna wielka rodzina.
No tak, tutaj muszę to przyznać, że współpraca z firmą KME zarówno od strony handlowej, jak i od strony technicznej jest rewelacyjna, inaczej tego nie można nazwać. Są grupy wsparcia, są ludzie, z którymi zawsze można coś skonsultować, jeżeli występuje jakikolwiek problem. Odzywają się inne warsztaty, które mają jakieś swoje podpowiedzi, w jaki sposób można byłoby ten problem wyeliminować.
Grupa dyskusyjna na WhatsAppie z naszym DBIR-em, czyli działem badań i rozwoju.
Tak, jest grupa dyskusyjna na WhatsAppie, dokładnie. Także jeżeli wpada jakieś pytanie, a znam na nie odpowiedź, również staram się cokolwiek podpowiedzieć z myślą, że ułatwi życie komuś, ułatwi komuś pracę.
Żaden monter nie zostaje sam.
Tak.
Nigdy z problemem jest jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Dokładnie.
Rafał już jest chyba, Pitstop Zamość jest chyba piątym warsztatem na naszej drodze. Muszę zaraz policzyć, bo mamy Papowo Marek Cackowski, Papowo-Toruńskie. Potem byliśmy u Pawła Piekuta. Potem byliśmy w Silesia Cars Michał Grobert. Muszę trenować te imiona i nazwiska. Potem byliśmy u Piotra Ficka. Oczywiście wczoraj byliśmy, gdzie byliśmy? W Rzeszowie.
W Rzeszowie.
Oj, patrz, i Krzysztof Bułdys. U Krzysia Bułdysa byliśmy wczoraj.
Okej.
Dzisiaj jesteśmy w Zamościu, to już nie wiem, czy jest 5 czy 6.
No.
Pozdrawiamy ich wszystkich serdecznie.
Tak jest.
Dzięki YouTube'owi wszyscy się możecie poznawać. Oczywiście moja twarz się pojawia, ale sprawia mi olbrzymią przyjemność to, co robię i spotykam się z niesamowitą serdecznością u wszystkich po kolei.
No my również bardzo dziękujemy za odwiedziny, bardzo dziękujemy za zainteresowanie naszą firmą.
I dziękujemy za to, że możemy współpracować z firmą KME. Uważam, że warto, uważam, że jest to bardzo rozwojowe i bardzo przyszłościowe.
No i zapraszamy serdecznie Was, żebyście nie obawiali się oddać do rekomendowanych przeze mnie warsztatów swoich samochodów. Jestem przekonany, że będziecie zadowoleni i w tym odcinku chyba się pożegnamy tradycyjnym na gazie. Cześć, hej!
Hej.